To, co zrobił Escape from Tarkov, powinno być nielegalne. Wytłumaczę wam, o co tutaj chodzi, a prócz tego pogadamy sobie o Next Gen patchu do Fallouta 4 i jego negatywnym przyjęciu, przypadkowej rasistowskiej aferce ze Stellar Blade. No i to tyle chyba w sumie. Zaczynamy. Escape from Tarkov to najbardziej charakterystyczny i najpopularniejszy extraction shooter na rynku. Jest z nami od dawna i bez wątpienia wiedzie prym w tym oto gatunku. Tworzy go rosyjskie studio Battlestate Games, które rozwija go chyba od 2017 roku. Od dawna ta gra ma problemy z cheaterami, pewnymi mechanikami pay to win, jednak mimo wszystko jest to dalej najbardziej przystępna, najciekawsza gra extraction shooter na rynku i cały czas ma tam swoje oddane grono graczy. Jednak to, co zrobili tym razem, może trochę przelać czarę goryczy. No więc o co się tutaj w ogóle rozchodzi? Mianowicie do Tarkowa wpadła aktualizacja wprowadzająca kilka tam jakby zmian w gameplayu, jednak nie na tym będziemy się skupiać, bo te zmiany akurat są dosyć mocno propsowane przez społeczność, to tych zmian domagali się gracze przez ostatnie lata. Jednak najciekawszym tutaj elementem i tym, który wzbudza najwięcej kontrowersji, jest specjalna wersja gry nazwana Unheard of, która kosztuje 250 euro. Po przeliczeniu plus dodaniu podatku na polskie złocisze wyjdzie to jakieś 1400 zł. No coś w tym stylu, coś w tym stylu. W każdym razie zajebiście drogo. I tutaj warto zaznaczyć, że osoby, które nie posiadają tego pakietu, które postanowią nie zakupić go, no to niestety nie będą mogli cieszyć się elementami, które on dodaje. Logiczne, co nie? Ale to jest tutaj bardzo istotne, ponieważ jest to element bardzo mocno pay to winowski. No więc nowa wersja Unheard of dodaje tryb PvE, który wyłącza jakby czynnik innego gracza, już nie strzelamy się z innymi graczami, a jedynie z botami. Do tego trybu ma też niedługo wchodzić co-op, tak więc na spokojnie będziemy sobie mogli rozwijać naszą postać bez martwienia się o cheaterów, bez martwienia się o ingerencję innego gracza, który jest nam przeciwny. No i tu pojawia się pierwszy problem, ponieważ od jakiegoś czasu moderzy, fani stworzyli tryb offline do Tarkowa, żeby inni mogli sobie w niego grać, ale niestety Battlestate, czyli twórcy Escape from Tarkov, bardzo mocno starają się go uciszać, ucinać, usuwać. Nie tylko rozdając bany, ale również copyright strike'i, nawet jeżeli mówi się o tym trybie na YouTubie. Więc teraz, jeżeli chcemy sobie w ten nowy tryb zagrać, niestety będziemy musieli zapłacić aż 250 euro. Jest on schowany za paywallem. Idąc dalej, dostajemy zwiększony rozmiar skrytki, czyli miejsca w magazynie, w którym możemy przechowywać dane itemy. Mamy go po prostu więcej niż inni gracze, którzy mają wcześniejsze edycje, bądź w ogóle nie mają nic dodatkowo kupione. Mamy zwiększony poziom początkowy postaci i tutaj jedna z większych bolączek, czyli większe kieszenie. Basicowo w Escape from Tarkov mamy kieszenie, które mają 4 sloty. 4 oddzielone od siebie sloty, nie są one w żaden sposób połączone, możemy tam wrzucić tylko 4 itemki, które zajmują jeden kwadracik, jeden piksel. Jeśli mamy kupioną wersję za 250 euro, to już nie są 4 sloty, a ich 6, z czego 2 są podwójne. To znaczy, że możemy tam schować magazynki lub większe itemki. Dla osób, które nigdy nie grały w Tarkowa, może to być kosmetyczna zmiana, jednak jeśli posiedziało się trochę więcej, no to dobrze wiemy, że można tam wrzucić na przykład magazynki, które dadzą nam dużą przewagę nad przeciwnikiem. Dostaniemy również ten wydłużony czas przechowywania wiadomości w skrzynce pocztowej. Tam mamy w Tarkowie generalnie taką skrzynkę w prawym dolnym rogu, no i poszczególni handlarze odzywają się do nas i wysyłają nam jakieś poszczególne itemki, czy na przykład rzeczy, które wracają z ubezpieczeń. No i teraz te wiadomości będą przechowywać się dłużej. No i teraz według mnie coś najciekawszego, najbardziej chujowa rzecz, jaką Battlestate Games mógł wprowadzić za 250 euro, moi drodzy, dostaniemy takie radyjko śmieszne. No i to radyjko daje nam kilka możliwości. Jedną możliwością jest to, Że itemki z ubezpieczeń będziemy otrzymywać dwa razy szybciej. Dla osób, które nie ogarniają, co to są te ubezpieczenia? Mianowicie, jeżeli wchodzimy na mecz w Tarkowie, jeśli zginiemy, to tracimy wszystkie rzeczy, które wzięliśmy ze sobą na rajda. Jeżeli sobie je wcześniej ubezpieczymy za daną kwotę rubli, no to jeżeli wywalimy się na meczu i nikt nie podniesie tych rzeczy, no to one wrócą nam za kilka dni. Jeśli będziemy mieli właśnie Unheard Edition, wrócą one do nas szybciej. To już jest duża przewaga nad innymi graczami, ale radyjko robi coś jeszcze. Tarkov mocno opiera się na mechanice reputacji u danych handlarzy. Jeżeli wykonujemy dla nich zadania, jeżeli nie odwalamy i nie zabijamy na przykład skawów na skawie, no to będziemy dostawać reputację u danych sprzedawców. To nam pozwoli na kilka tam zalet. No i w Unheard Edition, jeżeli mamy to radyjko i u Fensa, czyli jednego ze sprzedawców, wyrobimy maksymalną reputację, skawy, czyli boty, nie będą atakować nas z odległości mniejszej niż 60 metrów. Tak więc bez płatnej edycji skaw z 60 metrów już by do nas napieprzał. Jeśli mamy płatną edycję i reputację, skaw z 60 metrów nie będzie nas zauważał i nie będzie na nas zwracał uwagi. To jest mocarny game changer, ale to nie wszystko. Radyjko ma jeszcze jedną specjalną umiejętność, która wysyła sygnał do waszych znajomych i pozwala im dołączyć na waszą grę i wam pomóc. To się w ogóle mija z celem, to się mija w ogóle z DNA tej gry. Wyobraźcie sobie, że wchodzicie na mecz ze znajomym, znajomy dostaje kulkę, ginie, ale wy wysyłacie mu sygnał i on sobie może <laughs> wrócić i sobie itemki zabrać. Przecież to jest kurwa pojebane. Wyobraźcie sobie, że wszystkie rzeczy, o których wam powiedziałem w dzisiejszym odcinku, dostaniecie tylko i jedynie, jeżeli wydacie 250 euro na grę. Przecież te wszystkie rzeczy, zbierając do kupy, dają wam ogromną, ale to ogromną przewagę nad graczami, którzy nie płacą. To jest cholerne pay to win. Ja się zastanawiam, kiedy ludzie odwrócą się od Tarkowa. Ja wiem, że teraz nie ma za wielu alternatyw, ale przecież to, co oni robią od jakiegoś czasu z tą grą, to woła o pomstę do nieba. Ja sam mam bardzo dużo godzin w Tarkowie, ale obecnie ta gra jest praktycznie niegrywalna. Cheaterzy na co drugim miejscu, że twórcy zamiast się nimi zająć, to wolą sobie dodawać jakieś wersje za 250 euro. Teraz nawet nie trzeba cheatować w tej grze, nie trzeba pobierać sobie cheatów z jakichś shady stronek, a wystarczy zapłacić 250 euro i <laughs> cheatować sobie legalnie. No to przecież to jest Gra też działa jak pół dupy zza krzaka i na moim kompie, no to na Streets of Tarkov nie ma <laughs> lekko z FPS-ami, zawsze jest jakoś tak 30, 40, 50 to jest już naprawdę płynna rozgrywka. W każdym razie wydarzyła się jeszcze jedna ciekawa rzecz, mianowicie konkurencja Escape from Tarkov postanowiła ich trochę podszczypnąć. I na przykład taka gra Arena Breakout Infinite, która również jest extraction shooterem, wrzuciła takiego oto posta. Dzisiaj żegnamy się z Tarkowem i witamy na Kamonie, czyli tam ich mapie. No taki mały uszczypliwy pościg, na co Battlestate Games <laughs> zrzuciło retweeta i napisało: życzymy miłej 20-minutowej przygody w <laughs> splagiatowanej grze. Jestem ciekawy, czy Battlestate Games kiedyś się ogarnie, a tymczasem przechodzimy do kolejnego newsa, a jest nim Fallout 4, który dostał Next Gen patcha. W wyniku popularności serialu gra cieszy się ogromnym zainteresowaniem. Jeśli do tego dodamy sobie aktualizację na nową generację, zauważymy, że w grze na Steamie bawi się w jednym momencie 136 tysięcy osób. Naprawdę dobry wynik. Jest to Bethesda, więc next-genowy patch nie mógł obejść się bez problemów. Mianowicie wydanie w PS Plusie, czyli abonamencie Sony, nie obejmuje next-genowej aktualizacji. Osoby, które mają abonament, niestety w Next Gena nie mogą pobrać, muszą dopłacić sobie 80 zł. Patch zajmuje 14 GB, a w grafice różnicy nie widać. Widać jedynie różnicę w kompatybilizacji, kompatybilności modów, <laughs> która Została zniszczona całkowicie, więc wsparcie dla wielu modów, wiele modyfikacji, które przez lata działały w Falloutie 4, teraz już nie będą działać i twórcy muszą znowu przy nich grzebać, żeby dopasować to do nowej wersji. Jeśli wejdziemy sobie na Steama, to negatywnych recenzji również nie brakuje. Widzimy na przykład komentarz tutaj, dlaczego zniszczyłeś wszystkie mody, Todd, zabugowana i okropna optymalizacja, nowy update zniszczył mi grę, wszystkie moje stare save'y crashują, dziękuję za zniszczenie gry, która działała na moim komputerze przez lata. <laughs> No jak widzę, Bethesda tutaj w pełnej formie. Oprócz tych negatywnych rzeczy, no to z kontentu pojawiły się nowe zadania w Enklawie, poprawiło się wsparcie dla szerokokątnych monitorów, no i chyba ten patch to więcej spieprzył niż naprawił, więc czy jest się tutaj czym cieszyć? No nie wiem.
And war, war never changes.
Na Steamie w Early Accessie w końcu zadebiutowało Manor Lords, gra tworzona przez jednego Polaka, która opiera się na budowaniu wioski średniowiecznej i mimo tego, że jest to głównym fundamentem tejże oto gry, to dodał twórca jeszcze na przykład walki, bardzo mocno inspirowane na przykład Total War'em. Gra obecnie jest na promocji do 10 maja i kosztuje 112 zł, jednak podstawowo zapłacić za nią będziemy musieli 150 zł, co jest bardzo dobrą, uczciwą ceną. Jeśli zobaczymy sobie na Steam Database, zauważymy, że w grę bawi się w jednym momencie 58 tysięcy osób, a ta liczba cały czas jak na razie rośnie. Także jest to ogromny sukces, graty dla twórcy, że sam potrafił zrobić takie coś. Życzę dalszych sukcesów i żeby gładko poszło wydanie gry w pełnej wersji. A na koniec przygotowałem wam śmieszną aferkę ze Stellar Blade. Czy taką śmieszną? Pewnie dla wielu z was nie, a dla mnie jest to całkiem zabawne. Mianowicie Stellar Blade, pewnie kojarzycie, jest to gra, która właśnie wychodzi. Jest to trochę Souls-like, trochę slasher. Była ostatnia afera z tym, że kobieta, która jest główną bohaterką, jest tam za ładna, ma za duże atrybuty, ma czym oddychać, ma na czym siedzieć. Mianowicie w grze ludzie znaleźli takie oto graffiti. Heart i po prawej stronie Neon R. No jest to dosyć niefortunne, ale twórcy mówią, że było to nieintencjonalne i szybko postanowili podmienić to graffiti w pierwszym patchu. Także taka ciekawostka. To tyle, słyszymy się jutro. Cześć.